Siemanko kochani, jak widzicie po tytule, dziś przychodzę do Was z kolejną częścią ulubieńców, tym razem z pielęgnacją. Wiem, że wiele z Was na to czekało. Ja też się nie mogę doczekać, żeby podzielić się z Wami tymi wszystkimi perełkami, podsumować 2019 pielęgnacyjny. I powiem Wam, mam tutaj torebeczkę, w której mam wszystko spakowane. W ogóle sam fakt, że większość tych rzeczy mam, tak, cały czas, a to są przecież rzeczy, które zebrały się przez cały rok, świadczy o tym, że to są perełki nad perłami. Nie przedłużajmy i zaczynajmy. Zacznijmy od rzeczy, które muszę wyróżnić, ponieważ cały czas ich używam i cały czas są w obrocie. I są to żele pod prysznic Cafe Krasoty. One się już tak długo przewijają na moim kanale, ale nieważne jakie żele znajdę, to zawsze do tych żeli wracam. Teraz mam na przykład ten grejpfrutowy, Radkowi kupuję cały czas ten o zapachu bambusa, on jest taki najbardziej neutralny. Wszystko mi w nich pasuje, nie podrażniają mojej skóry, skóra mnie po nich nie swędzi, dobrze się pienią, mają fajne gumowane opakowania. Więcej nie będę o nich gadać, bo Was tutaj po prostu zanudzę. Kolejną rzeczą, którą znamy i która cały rok 2019 wracałam non-stop do niej również, jest krem pod oczy Benton fermentacyjny. Teraz kupiłam w takich małych tubkach, była na nie promka, więc cebulowy deal mocno. Też po prostu lepiej się używa, jak są mniejsze opakowania. Nie trzeba się martwić, że nam się to przeterminuje, zanim cały zużyjecie. Też już nic więcej mówić nie będę. Wszystko o tym kremie wiemy. Na razie cały czas najlepszy. Czekam na krem, który to przebije. Upatrzyłam krem od Emi, japoński, nie pamiętam teraz jaki, ale po tym, co było o nim napisane, tak, u Emi na stronie, to miałam takie okej, mamy wreszcie godnego konkurenta do tej bitwy, ale na razie na tronie zasiada Benton. Chciałabym przyznać chyba nagrodę specjalną odkrycia roku, takiego po prostu top of the top of the top of the top. Jest to filtr 50 z Fito, jeśli o nim jeszcze nie słyszeliście, to drepczcie na lawendową albo szukajcie go w necie. Jest to najtańszy filtr z SPF-em 50 z tak po prostu rewelacyjną formułą. Tu się zgadza wszystko. Jak Wam kiedyś pokazałam na Instagramie, że nakładam go naprawdę całkiem sporo, a on mi się wchłania do praktycznie zera, nie zostawia żadnej tłustej, lepkiej, białej warstwy jakiejś, wiecie, czasami te filtry aż tak siedzą na skórze, że to jest mega nieprzyjemne, tu się nic takiego nie dzieje. Wszystko się w nim zgadza, skład, opakowanie może jest takie ale już no nie przesadzajmy. Zużyłam już kilka opakowań, ponieważ w lato sobie go nie oszczędzałam, naprawdę wyciskałam porządną ilość. Teraz to już tylko tak troszeczkę, no bo to też nie ma sensu aż tak się mocno smarować. Jak ja jestem na dworze, to może pół godziny w ciągu dnia, tak? Ale pamiętajcie, że jeśli zrobi się słonecznie, to wracamy do regularnego i mocnego smarowania się filtrami. Więc jeśli jeszcze jakimś cudem nie wiecie o tym filtrze, Tam macie link na dole. To jest rewelka. To jest totalna, bezbłędna rewelka. No i tutaj mam akurat dwie rzeczy, ale tak naprawdę musiałabym chyba wrzucić całą markę. Ministerstwo Dobrego Mydła podbiło moje serce serum Róża Malina. To była miłość od pierwszego powąchania. To jest jeden z najpiękniej pachnących kosmetyków do twarzy. On mi po prostu codziennie rano poprawia humor. Ta konsystencja to jest jedyne w tym momencie serum olejowe, które ja mogę stosować. Ono mi nie psuje make-upu, ono mi się nie tłuści, nic mi się na nim złego nie dzieje. Teraz próbuję innego serum też z podobnym składem, z podobnym działaniem i w ogóle totalnie to nie moja bajka. Już właśnie widzę, dlaczego ja tak bardzo unikałam tego typu produktów, bo po prostu za każdym razem kończyło się takim odczuciem tłustości na twarzy, make-up to w ogóle się nie dało na tym zrobić, a to jest rewelacyjne. Wyszedł też pod koniec roku kremik, który od razu automatycznie stał się ulubieńcem. Nawet myślę, że widać tutaj, że jest niezłe zużycie, jak na tak, to ile mam ten krem, ale on też tak pięknie pachnie. Konsystencja, wykończenie na skórze, on jest taki jedwabisty, taka poduszeczka, kołderka, po prostu wszystko co najlepsze. Też muszę tutaj na pewno wspomnieć Wam o kulach, bo ministerstwo ma jedne z najlepszych kul, jakie w życiu używałam. Są tak napakowane olejkami, że trzeba po nich mocno wymyć wannę, bo można się po prostu zabić. Ale pachną przepięknie, skóra jest po nich idealnie gładka, mięciutka i czego chcieć więcej. A jeśli już jesteśmy przy gładziutkiej, mięciutkiej skórze, to w tym roku również królował u mnie balsam, to jest moje drugie opakowanie. Jest to lotion taki do ciała w formie takiego delikatnego balsamu o zapachu mango z Ekolaboratorii. No tutaj ten zapach, tak? Jakby, jak wiecie, ja uwielbiam zapach mango i tutaj on jest taki właśnie słodki, fajny, soczysty, taki mięsisty. Plus konsystencja, to jest bardzo delikatny balsam, który ładnie nawilża, szybko się wchłania, nie tłuści się, nie lepi. Latem mi się go świetnie używa, bo mogę po prostu założyć jakąś sukienkę czy coś na nogi, wiecie, spodnie, które są na przykład z cienkiego materiału i on mi ich nie polepi, nie będzie takiego okropnego odczucia. I też da się nim pójść po prostu od razu szybko spać, bo on się od razu automatycznie wchłania. I no mówię, no żebym ja miała drugie opakowanie jakiegoś balsamu, to to jest ewenement. Ale na sam koniec roku spróbowałam tego gagatka. Konsystencją jest to zupełnie inny produkt. Jest to balsam uniwersalny od Samarite. I tutaj to jest w formie takiego wręcz półpłynnego olejku, taki, że to jest stałe, ale prawie już nie. Jeszcze pod wpływem ciepła się trochę topi, więc warto, żeby tutaj zawsze sobie wytrzeć, wiecie, ten rancik, żeby sobie tego nie polepić.
To jest ratunek. Jak zaczęły grzać kaloryfery, jak się zaczęły klimatyzacje i cała zima i w ogóle ohyda, okropność, moje nogi zwariowały. To zabrzmiało dziwnie. Skóra na moich nogach zwariowała. Ja po prostu dostałam automatycznego przesuszu i już prawie nic mi nie dawało rady. Musiałam naprawdę wlewać po prostu olejek do wanny. Już nie było innej opcji na kąpanie się, bo po takiej zwykłej kąpieli to było pewne, że po goleniu nóg, że to będzie tragedia. To przyszło jak wybawienie. Tu się zgadza wszystko. To jest ultra, ultra nawilżające, wręcz takie natłuszczające, ale się nie lepi. Tego się używa bardzo malutko, więc też pamiętajcie, żeby nie wziąć tak garścią, bo to się po prostu nie wchłonie. Tego używamy odrobinkę, ja to rozgrzewam w dłoniach i wklepuję w nogi. Plus to, jaki to ma zapach. Jezu, jak to pięknie pachnie. Ja chcę perfumy o tym zapachu. On jest taki orientalny, ale nie denerwujący, nie taki, że boli Was od niego głowa. Ma w sobie takie nuty trochę pierniczków, trochę takich właśnie, takiego India Shopu, ale to jest po prostu rewelacyjne. I w ogóle powiem Wam, że ilość możliwości użycia tego balsamu jest niesamowita. Łącznie z tym, że można posmarować pieskowi poduszeczki przed wyjściem na spacer, jeśli jest sypana sól na chodnik i to mnie totalnie urzekło. Nawet myślałam, czy tego nie zrobić, jak Buba była u mnie, ale nie było ani śniegu, ani soli i stwierdziłam, dobra. Więc to jest bardzo uniwersalny produkt. Ja też spróbowałam sobie trochę powmasowywać końcówki włosów i daję radę, tylko tu trzeba już minimalną ilość. Nałożyć go jako maska na usta. Co tak naprawdę nie wymyślicie, to możecie z nim zrobić. Wmasowywać jako serum pod krem do rąk na noc, żeby one się zregenerowały. Rewelacja. I tutaj przez cały rok również wracałam do tego produktu. Jest to Mia Super Skin olejek do demakijażu. Próbowałam różnych olejków, ale widzę, że na przemian wracam do dwóch, do tego i do Orientany. Przy czym ten w tym roku używałam częściej. On mi bardzo dobrze rozpuszcza make-up. Tutaj, wiecie, pamiętajcie, że ja mam swoją metodę na zmywanie make-upu i ja nigdy nie robię czegoś takiego, że wybieram troszkę olejku i masuję po całym make-upie, tylko najpierw ściągam te najmocniejsze części płynem micelarnym, żeby nie rozcierać tych kolorowych produktów po twarzy, bo to na dłuższą metę może się jednak źle skończyć. On mnie nie podrażnia, nie szczypie w oczy, nie mam takiej mgły za oczami. Jego też się używa bardzo mało. Dobrze wylać sobie troszeczkę na dłoń, mocno rozgrzać i dopiero nim zmywać make-up. Tu nie wylewamy kilku pompek, tak? Bo wtedy tego po prostu nigdy nie zmyjecie. On się nie emulguje tak łatwo z wodą, no bo nie ma tutaj żadnych dodatkowych substancji, które by mu w tym pomogły. To jest bardziej miks czystych olejków, ale mi to odpowiada, ja tym jakby Rozumiem, jak ktoś tego nie lubi i musi mieć olejek, który się emulguje, ale one szkodzą mojej cerze zazwyczaj, więc wolę zostać przy takim, który mam sprawdzony i który mi po prostu robi dobrze. Oj, tutaj rzecz, tu już mam resztówę i na pewno kupię kolejne opakowanie. Jest to maska z receptur babuszki Agafi, rewitalizująca natychmiastowa maska do twarzy. Tak to się nazywa, bo czasem ciężko znaleźć Wam to na necie. Jest to maska na algach. Wiele razy widzieliście ją na moim Instagramie, jak wracałam po jakiejś imprezie, albo po, nie wiem, wracałam koło 12 dopiero do domu z pracy i szybciutko mycie buzi, mocna tonizacja, hyc ta maska i do spania. To jest moja ulubiona maska na noc. Ona jest delikatna, leciutka, ale ultra nawilżająca, taka wręcz aż czuć, że się człowiek budzi z lepszą, nową skórą. Wiecie, ja mam problem z nocnymi maskami, ponieważ zazwyczaj one są jakieś takie, lepią mi się do poduszki i ja leżę i czuję takie, wiecie, jakieś takie, albo drapią mnie, albo w ogóle je czuję, a to nie wchłania się może maksymalnie szybko w skórę, to nie jest coś w ten deseń, ale po nałożeniu jest jak taki mięciutki, lekko welurowy krem, który nie zostawia żadnej tłustej warstwy, ale wy czujecie, że ta skóra jest idealnie zabezpieczona, więc na takie szybkie SOS, jak naprawdę doczłapiecie się już na czworaka do domu po imprezie i trzeba zmyć ten make-up, trzeba coś nałożyć, a nie, no nie ma opcji na 10-krokowy rytuał pielęgnacyjny, to to jest po prostu wybawienie. A latem wrzucenie tego do lodówki i nakładanie na zimno, to jest jak drink z palemką. No i jeśli jesteśmy w temacie masek, to są chyba rzeczy, które najczęściej widzicie na wszystkich moich i filmikach i na Instagramie, czyli maseczki do twarzy z Fito. I tutaj są trzy serie, które bardzo skradły moje serce i też trzy maski, które bardzo lubię. Pierwsza jest to Beauty Visage, jest to micelarna maska do twarzy w płachcie, owocowy peeling. Ona może nie jest jakoś mocno peelingująca, ale ona zostawia bardzo czystą, świeżą skórę. Jest dobra na taki moment, kiedy na przykład, nie wiem, hormony akurat tak działają, że czuje się takie zanieczyszczenie na twarzy. Nawet nie chodzi o to, że mamy pryszcze, ale jest taki czasem moment takiego nieświeżego poczucia na twarzy. Też jak na przykład dużo noszę mocnych makijaży, to potrzebuję takiego dodatkowego do oczyszczania, to ta maska mi się świetnie sprawdza. No ta z ogórkiem i z pietruszką to jest bomba, też właśnie z lodówki, mega odświeżająca, od razu ta skóra jest taka jaśniejsza, wypoczęta, wszystko mi się w niej zgadza. Tutaj pamiętajcie, że przy tych maskach one są strasznie rozciągliwe. Jak wyjmujecie je z opakowania, to tylko tak delikatnie je otwórzcie i od razu nałóżcie na skórę, nawet otwierajcie już nakładając na skórę, bo można je rozciągnąć do rozmiarów prześcieradła. I trzecia jest to seria Acne Control. Tutaj wszystkie te maseczki lubię, tą akurat miałam pod ręku. I ta jest antyoksydacyjna, one wszystkie mają ten kompleks kwasów, one też działają mocniej oczyszczająco, ale w żaden sposób nie podrażniają skóry, więc Jak potrzebujecie tańszych maseczek, które tak jak ja lubicie robić sobie je często i nie chcecie wydawać na to milionów monet, to te maski są rewelacyjne. I jeśli jesteśmy też przy maskach, to to jest maseczka, która skradła moje serce. Mam właśnie jeszcze kilka opakowań jej. Jest to maseczka z tapioką z Cafe Mimi i ona ma też takie właśnie działanie, ma uciszyć zmiany, jakieś właśnie, jeśli mam otwarte jakieś pryszcze, jakieś niedoskonałości, to ona nam z nimi pomoże. A jednocześnie skóra jest mega milutka, mięciutka, gładziutka, wszystko się po niej zgadza. Ona jest dosyć duża, to jest taka kapsułka, więc jak ją otwieracie, to otwórzcie sobie ją tylko tak kawałeczek do połowy, wyjmijcie pół, nałóżcie i drugie pół zaklejcie i będziecie mieli na drugie użycie, bo to spokojnie wystarcza na dwa razy. Z tych masek jeszcze lubię zieloną, czarną i chyba błękitną. Ale w większości są naprawdę fajne, tam dopasujcie je po prostu do swojej skóry, a jeśli potrzebujecie czegoś właśnie na takie niedoskonałości, to ta tapiokowa jest naprawdę bomba. I tutaj również myślę, że nikt nie miał wątpliwości, płatki pod oko Benton. To są jedne z tych nielicznych płatków, dzisiaj na pewno będą robione, bo jak widzicie, moja skóra pod oczami to jest jakiś żart od uczulenia. Są po prostu rewelacyjne, nie zjeżdżają, ładnie się trzymają, faktycznie czuć, że one coś robią, bo już próbowałam tylu płatków pod oczy i nie widziałam żadnego efektu, albo jeszcze wręcz było gorzej, bo mnie po prostu albo podrażniły, albo uczuliły. Jest to duże opakowanie, tutaj jest na 30, no i znowu zapomniałam, na ile to jest użyć. Tak, na 30 użyć, więc to jest spoko opakowanie. One są żelowe i jakby pływają w dosyć dużej ilości tej esencji. Możecie sobie jeszcze zawsze tą esencję doklepać. Nie tłuszczą się, nie roluje się. Można zrobić sobie rano przed make-upem, ponieważ na nich nie powiem tego. Nie roluje się make-up, one się naprawdę pięknie wchłaniają. I obrzęki, i właśnie jakieś drobne linie, zmarszczki, zasuszenie pod okiem, to wszystko po prostu po nich znika. Teraz seria, której w tym momencie przy sobie nie mam, bo wszystko z niej zużyłam, ale zdecydowanie ulubieńcem roku zostaje również seria Duetus i nasze słynne serum z szatanem. Zawsze mam taki ubaw z tego, jak ktoś kupi je z mojego polecenia i piszecie mi później Jezus Maria, wrota do piekieł, albo wręcz odwrotnie, że to naprawdę bardzo przyjemny zapach. Ja mam takie właśnie, jak bardzo subiektywne jest odczucie tego. No jest tam po prostu mocny olejek z drzewa herbacianego, który tak daje, no daje czadu. To są świetne, tanie polskie kosmetyki dla cer bardzo problematycznych. To jest seria, którą całą używa mój brat. On jest nastolatkiem, ma problematyczną cerę trądzikową. Używa i serum, i żelu, i kremu, i toniku.
Ja najbardziej osobiście lubię serum i chyba tonik, ale serum jest całkowicie na pierwszym miejscu i to je głównie chciałabym wyróżnić. A i maseczka. Maseczka też jest genialna. Maseczka robi takie wręcz od razu Wam zasusza to, co się dzieje na twarzy. Ale właśnie serum jest dla mnie też jednym z takich kosmetyków SOS. Jeśli coś mi się zaczyna dziać, no to tego serum nakładam grubiej na noc albo na kilka godzin na takiego dziada i on mi ładnie znika, wycisza się. Jest, wiecie, też jest tak dla mnie dziwne, że często mam kosmetyki z olejkiem z drzewa herbacianego i czasami one w ogóle nie robią nic, a czasami tak jak właśnie ten duetus, efekt jest piorunujący od razu. Nie wiem, od czego to zależy, od jakości tego olejku, od jego koncentracji. W każdym razie to mam sprawdzone i mogę Wam jak najbardziej polecić. Jeszcze jeden kosmetyk, którego nie mam przy sobie, jest to peeling enzymatyczny z Fitokosmetics, ten złoty. On jest rewelacyjny. On też ma takie działanie zasuszające zmiany. To jest taki mocny, hardkorowy peeling dla mnie. Jak go nakładam, to od razu czuję, że ta skóra jest wypeelingowana. On nawet lekko podszczypuje na początku swojego działania, ale robi robotę. I też dużo z Was mi pisało, że jak go użyliście, to mieliście łocie, panie, nie? Od razu jest ten efekt widoczny. Wiecie, to nie sztuka nasypać sobie cukru i pomieszać z miodem i próbować tym peelingować twarz i zrobić sobie jeszcze krzywdę. Sztuka znaleźć taki peeling, który będzie mocny, ale jednocześnie na tyle delikatny, że po prostu tej skóry nam nie podrażni. I to jest peeling zupełnie bezpieczny dla osób, które mają otwarte zmiany, mają jakieś właśnie wypryski, jakieś podrażnienia i boją się, że po prostu nie roznieść tego dalej, to tu spokojnie i bezpiecznie możecie tego używać, plus jego cena zawrotne 7 zł. To mówi samo przez się. Kolejnym odkryciem jest coś, o czym marzyłam wręcz, żeby wreszcie dostać swoje łapki, czyli kultowy już loton z Hada Labo, tutaj wersja potrójny hialuron, która jest taka leciutka, fajna, szybko się wchłania i w ogóle co najlepsze, totalna jest różnica, kiedy nakładacie ten lotion i na niego klepiecie kremy, jak one się mega dobrze wchłaniają, no to jest po prostu rewelacja. On jest w formie takiej żelowej, gęstszej wody i jest po prostu napakowany hialuronem. Jego używamy po serum i po esencji, ale przed kremem, przed lotionem takim kremowym, żeby domknąć te, wiecie, wszystkie najpłynniejsze, że tak powiem, produkty i dać właśnie jeszcze taką fajną bazę, żeby ten krem też się dobrze przylepił do tej skóry. No rewelka, totalna rewelka, to dostaniecie w sklepie u Emi, u Wabi Sabi i w ogóle fakt, że Emi wypuściła wreszcie ten sklep na światło dzienne, to jest mój totalny hit i ulubieniec, bo mamy wreszcie dostęp do japońskich kosmetyków nie za miliony monet, z pewną dostawą i nikt nie musi się bać, że wtopimy hajs albo to do nas nigdy nie dopłynie i nie doleci. Więc jeśli szukaliście czegokolwiek z japońskich kosmetyków, to do Wabi Sabi Was odsyłam i to również jest mój ulubieniec 2019 i mam nadzieję, że to też będzie mój ulubieniec 2020.
Już szykuję listę do zakupów rzeczy w lutym, bo teraz testuję taką ilość kosmetyków, że nie mogę kupić już nic nowego, bo nie mam tylu twarzy, żeby to wszystko nasmarować. Więc w lutym czekajcie na super duży haul z zamówieniem z Japonii. W 2019 odkryłam też nową linię, która się pojawiła na lawendowej szafie, czyli Beauty Visage Biokosmetolog. To jest podlinia podlinii Fitokosmetik. I tutaj są dwa toniki, jeden matujący, drugi nawilżający. Matujący jest w takiej wodnistej formie, nawilżający jest w takiej bardziej płynno-żelowej, gęstszej wody. Uwielbiam, kocham, oba są wspaniałe. Teraz jakby, bo zużyłam ten do połowy i zaczęłam używać ten, żeby sobie posprawdzać i teraz na przemian, jak mi się bardziej zachce matowić, no to ten, jak bardziej mi się zechce nawilżać, to ten. Ten też świetnie mi działa pod maseczki, przez tą taką gęstą formę, ale nie w żaden sposób lepką, nie? Tylko on jest taki bogaty, treściwy. Ja wreszcie czuję, że ta skóra jest taka utulona, ululana. Jeśli macie bardzo skrajnie suchą skórę, moja siora, która ma właśnie bardzo skrajnie suchą skórę, spróbowała go u mnie, była zachwycona, no bo od razu czuć, że ta skóra jest taka zabezpieczona, więc mega Wam polecam te toniki. One również są śmiesznie tanie, super łatwo dostępne, więc czego chcieć więcej. Kolejna rzecz, którą bardzo lubię, też odkryłam właśnie w tym roku, jest to Botanic Skin Food, odmładzająca esencja do twarzy z porzeczką i liściem morwy białej. Ta esencja jest mega, bo jest ultra wielofunkcyjna, jest duża, tania. Tutaj Wam też pokazywałam, że świetną rzeczą w tej firmie są składy, które są wyszczególnione, co jest czym, czym jest po polsku i co robi. Plus w ogóle sam ten produkt jest o tyle fajny, że tak, możemy go używać po prostu jako esencja, przez tą wielką pojemność możemy też właśnie używać na szyję i dekolt. Możemy używać jako bazę pod maski, jako bazę do masek, do mieszania z innymi maskami, z maskami algowymi, czy na przykład do mieszania z glinkami. Można też sobie to przelać do atomizera, spryskiwać tym włosy przed olejowaniem. Można tego używać jako mgiełkę do twarzy, tak? Przelane oczywiście do atomizera. Pachnie pięknie, działa super, czego chcieć więcej. Wracamy jeszcze na chwilę do rosyjskiego dobra. I tutaj mam dwa kremy z Fitokosmetik. Tutaj akurat ten aqua krem z zielonym, ale jak wiecie, ja przeszłam przez wiele tubek i nie tylko też te aqua, ale też te z owockami, chociaż te aqua lubię najbardziej. To są kremy, które są w moim kufrze non-stop, bo ja potrafię nawet nałożyć przed makijażem komuś grubą warstwą, prawie jak maskę, odczekać 5 minut i ściągnąć nadmiar chusteczką, żeby tą skórę uratować. Plus na tym kremie genialnie trzyma się każdy make-up, on jest leciuteńki. Ma bardzo krótki skład, tam jest kilka rzeczy, dużo hialuronu, jest mocno nawilżający, nie obciąża, nie tłuści się, nie lepi, nie zbiera, nie roluje. Wszystko gra i jeszcze pięknie pachnie.
A tutaj jest krem z serii Acne Control i jak tu widzicie, już naprawdę jest niezłe zużycie jak na ilość kremów, które mam w szafce. I jest to akurat ten przeciwtrądzikowy, który właśnie ma też ten kompleks z tych kwasów. On trochę jakby bieli, dlatego ja go używam na noc, ale jako krem na noc sprawdza mi się świetnie, kiedy właśnie moja skóra zaczyna wariować, to on wszystko idealnie wycisza, uspokaja i jest git. Ogólnie z tymi kremami w tubkach z Fito, też ten hialuronowy, co sobie nie wybierzecie pod swoją skórę, one są po prostu świetne. Udało nam się. Przeszliśmy przez tą pielęgnację. Mam nadzieję, że zrobiliśmy to w miarę sprawnie, ale też nie chciałam się jakoś rozwodzić nad każdym produktem, nie wiem jak, ponieważ to są rzeczy, które już widzieliście przez cały rok. Jeśli potrzebujecie do czegoś wrócić, no to cały czas macie na kanale ulubieńców konkretnych miesiąców, co ja próbuję powiedzieć. I tam możecie dokładniej posłuchać o tych rzeczach. Oczywiście, tak jak zawsze, wszystkie linki do produktów są na dole w opisie. I ja także czekam na Wasze komentarze, czy coś z tych rzeczy to może też Wasi ulubieńcy, które odkryliście, bo może jest coś, o czym nie wiem i powinnam się dowiedzieć, co było Waszym ulubieńcem 2019, więc podzielcie się tym ze mną w komentarzach. A teraz ja Wam serdecznie bardzo dziękuję i czekajcie na kolejną część, czyli na ulubieńców włosowych i innych, gdzie będą seriale, gdzie będą herbatki, chipsy i całe dobro tego świata. A ja lecę dla Was to montować, żeby jeszcze dzisiaj wrzucić Wam ten film na kanał, bo wiem, że na niego bardzo czekacie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Całuski!